Dzień dobry Państwu, witam wszystkich z tej strony Kadet i jest ze mną Korn. Yo Korn.
Yo.
Siemano. Dzisiaj zagramy w Borderlands dwa, bo jedynki nie ma. Yo. <laughs> Dobra, to zaczynamy. E, jak to się robiło? Left game. Masz?
So, you want to hear another story,
Mam.
Rozpoczęło ci?
huh?
Super, subcie, subcie.
One where the very fate of Pandora hangs in the balance? If not, too bad, I'm telling you anyway.
Pro, pro, profesjonalny F P S.
First, there was the vault, an alien prison opened with a mystical key.
Skipnąłbym to, ale no chyba nie idzie.
To the warriors who opened it, the vault was just a container of tentacles and disappointment.
The warriors open it.
They vanished into the wastelands, certain that the vault held no treasure at all. They were wrong.
O M G, O M G, ale skorpion!
The vault's opening triggered the growth of iridium, a priceless alien element.
What the fuck?
Soon, the rare and valuable mineral emerged all across Pandora.
O, ja tam już... Tam...
Its appearance attracted many, including the Hyperion Corporation.
A ty słuchasz go w ogóle?
Yeah.
They came to Pandora to mine iridium and bring order
No.
Dobra, ty słuchasz.
to the savage planet.
Ja nie słucham, to ty słuchasz.
Through their excavations, Hyperion
Coś z Pandorą.
No.
uncovered evidence of an even greater vault.
<laughs> A gdzie jej pucha?
Their leader vowed to find it, to use its power to civilize the Borderlands once and for all.
Ale skucha. Pucha skucha.
But Hyperion weren't the only ones searching for the next vault's alien power.
Omega trollo.
The call of danger and loot is not so easily resisted.
Dobra, kim grasz?
Certain warriors came to Pandora in droves to uncover its hidden
Ja biorę Pikachu, nie? Nie ma opcji innej.
Ja sobie wezmę Raichu.
secrets.
No nie, Raichu nie, bo on nie ma go w tej wersji.
Some would call them adventurers. Others call them
Nie ma?
E.
fools. But I call them vault
Jakiś tank jest?
Mhm.
hunters.
Escape się nazywa.
Our story begins with them and with a man named Handsome Jack.
Taki klawisz na klawiaturze. <laughs> Ale suchar. Okej. Handsome Jack.
Press escape to skip.
E, nie dotykaj go nawet, bo ci jaja wyrwę. A tu jest fajna muzyka, poczekaj stary, ale nuta jest boska, nie?
Tak.
Patrz, patrz, patrz.
O. Kam, kam gdzie?
O, ja po dwóch flaszkach, nie?
Mm.
Ja jak wracam od ciebie, o. O czterech, na czterech łapach. Zaraz będzie, zaraz będzie, że starzy jadą. O, o. I ciul, darmowa podwózka. Za autem. Ale co tam?
<laughs> A.
O, tu Korn, Korn przeprasza tatę. <laughs> Mu baniaka.
Nagle...
Nagle coś się stanie.
Łubudup! O, i teraz zacznie się fajna muza.
U K Games Presents.
No to co, jak po dwadzieścia minut nagrywamy, nie? Coś mniej więcej.
No.
Dobra.
Żeś spadł ze znaku.
No to wiesz, <laughs> tak to jest, jak się wstaje po, po koksie. <laughs> Koksie.
Borderlands dwa.
Dum, drum, dum, dum. <laughs> Żeś to tak powiedział, jakby to był, jakbyś był lektorem w jakimś filmie. Serio.
Fantastyczna czwórka.
<laughs> Która... <laughs> Nie wiem. Nie mam rymu. Się ogórka.
Hmm.
Axton. The Bazooka. <laughs>
Axton.
Featuring Axton. <laughs> The, the Jungler. <laughs> Ja gram nią, nie ma opcji.
Paniusia się nazywa jak?
Obciągara. Maja.
Maja.
Co ma fajne jaja. <laughs> A ty grasz tym pasztetem, ja?
Ja.
Dwa pistolety na wodę i jazda.
Salvador.
Gunzerker! Gunzerker!
<laughs>
O, i tu Kamil jak idzie w słuchawkach na uszach. <laughs> Ale kupa.
What the fuck?
Omega trollololo, gdzie on jest?
Yeah.
Omega to jest Invisible Twitch. And zero. <laughs> Jesteś zerem, małym frajerem.
Zero. A.
Dobra, koniec.
Jakiś kombinezon, więc więc.
Ej.
O. Stop klatka.
To Zbyszek po operacji.
It's cute that y'all think you're the heroes of this little adventure, but you're not.
Mm, jakieś
Ech.
Welcome to Pandora, kiddos.
problemy mają.
Witajcie, Pandorze, dzieciaki.
I bum.
I bum, i bum, i bum, i bum.
I bum, i bum, i bum.
Headshot.
Za, za dużo ibuproma brałem.
Headshot, kurde. Dobra. Y, mamy minutę, dwie minuty mamy na to, żeby wszystko to zmienić, ale nie da rady, więc wybieramy zero. Głowa jest główna.
Dobra. Select Enter.
Tam może zmienić kostiumy, nie?
Dobra, już wybrałem. Dałem Enter. Byle jak.
To czekaj, zrobię tak, żebyś mnie nie widział na mapie.
Dobrze, zrób się imi.
Chyba da radę, ale nie jestem pewien.
Mhm.
Oh yeah, czarne okulary. Tutaj kadet. K K K D, kurde. Okej, let, let's rock, bitch! I say, let's rock, bitch! Waiting for order price. Or, order. Or, order. A ty już klikasz.
Great. Another dead vault hunter.
<laughs> Nie, to nie da, Marcin, nie przyspieszysz swojego wstawania.
Handsome Jack's been busy.
Teraz ja po flaszce.
No w sumie widzę, mam widok swoich oczu chyba.
Wait a minute.
<laughs>
You're not <laughs> dead! Yes! Now I can get off this glacier.
O. Teraz spójrz w lewo, to jestem ja.
Claptrap, the metaphorical ship has finally come in.
<laughs> Jaki ty mały knypol.
Allow me to introduce myself.
<laughs> Haha, odpowiada, odpowiada twojemu rozmiarowi.
I am C L four P T G Stewart Vault, but my friends call me Claptrap.
W, w...
Or they would if any of them were still alive, or had existed in the first place.
Zamknij mordę! Odpowiada twoje... Czekaj.
Oh, I've got something for you. Here, take this Echo communicator that I totally didn't loot from one of these corpses.
Ha, ty nie dostałeś.
It comes with a tactical heads-up display, complete with a mini-map.
Ty masz pełne życie?
dziewięćdziesiąt procent.
Now, come, come, friend, let's get you inside.
A nie dziesięć H P?
Nie.
Man, this is great!
No jaki fajny wag.
Now that I've met a mighty Vault Hunter, I can finally join the Resistance in Sanctuary, take vengeance against Jack for killing my product line, and repair my central processor so I stop thinking out loud!
To ja mam dziesięć H P, a ty masz dziewięćdziesiąt. Skaczcie do góry, jak kangury, yo, shake it up, man.
I'll explain everything soon, but know this. You're alive for a reason, and I am here to help you.
Odejdź, ktoś mnie śledzi. I powtór. Haha, szybszy jestem. Nie będziesz miał amunicji w tej grze.
Well done! Your ability to walk short distances without dying will be Handsome Jack's downfall.
O, nauczyliśmy się y, poruszać. Jakby co wiadomo, snajperki dla mnie, nie?
And open!
Sobie wezmę też jednego shotguna, jakby co.
Just a little added security.
A ty jesteś niski strasznie.
Gotta keep those bullymongs at bay, or they'll rip your eyes out.
Czy mi się tak wydaje tylko?
<laughs> Wydaje ci się,
Jasne, jasne. <laughs> Już nie ściemniaj. Po prostu masz kompleksy.
Sorry about the mess. Everything Jack kills, he dumps here.
<laughs>
Bandits, vault hunters, claptrap units. If I sound pleased about this, it's only because my programmers made this my default tone of voice.
Bo...
I'm actually quite depressed.
Już to teraz posprzątał, nie?
<laughs> Po co?
Now, the creatures around here are dangerous.
Wiem, że ty jesteś obok.
None more than this bullymong named Knuckle Dragger. Killed everyone I know.
E, kasa.
Anywho, I keep a pistol in the cabinet over there for emergencies.
A dzieli się po połowie z tego co wiem.
But in here, we should be pretty safe.
Fajnie.
Oh, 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 oh.
O.
Wait.
Chyba się...
Hej, Marcin, jak się nie ogoli. <laughs>
O, kamień się wydzierał.
No, my eye.
Ah, the gun! The gun in the cabinet!
Ale bajer, ej, człowieku. Aha, no tak. Tu się to świeci w ogóle. Ale co to znaczy, to ja nie wiem.
Czekaj, spróbuję cię zamknąć.
Widzisz to?
No, widzę.
Zaświeciło ci się na niebiesko?
A, i jakieś E było obok.
No, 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 to ciekawe, co, to jest chyba jakaś znajdźka, nie jestem pewien. <laughs> To jest tylko tak, żeby wiesz, narobić hałasu.
Mam jakąś rangę complete. Też masz?
Nie.
O, pistolet dostałem.
Once upon a time, four Vault Hunters changed Pandora forever.
A, jest. Okradłem cię.
But their time has passed. Thanks to Handsome Jack, Pandora needs a new hero.
Gdzie on jest?
Nie wiem.
I know that hero is you.
Aha, tu jest.
Apart from the excruciating pain, this is great! I've been waiting for a mighty vault hunter to help me reach Sanctuary! I will be your wise leader, and you shall be my fearsome minion!
O kur... ale myszka szybka. Gdzie ja jestem? Ej, halo. Ty nie potrzebujesz amunicji, nie? No. Nie wiem, co próbuję zrobić, ale obok, obok masz drzwi.
Great! Just let me get this door open and we'll hunt ourselves a bullymong.
Drzwi.
Onward, seeing eye minion! Let me know if I'm gonna run into anything.
Chodź tutaj, Marcin, bo ten... Bo zaraz będziemy ten... się fajtać ze smokiem.
I know my way around this glacier. I bet you will find my eye in Frostbite Crevasse.
Jesteś?
Stick close to the robot. He will help you get off this glacier and into the city of Sanctuary. That is the only place you will be safe.
I hear bullymongs! Sick 'em, minion!
Musisz go wyłączyć.
Protect me!
Dobra, co mnie minęło?
Ehe, właśnie ja się leję, a ty se tam A F K urządzasz.
A, konia walę, dobra, sorry. Lecę ci pomóc. Leci tank.
Co za koleś w ogóle? Napisałem mu, że sprzedam mu broń za reka, on pisze, że on myśli, że reclaim to jest ref...
If we don't get my back, we never get to Sanctuary.
Metal reclaimowany to jest ref, refelawny, re, jakiś tam.
Aha.
No, miło, że mnie rozumiesz, bo już myślałem, że będę musiał się tłumaczyć.
Wiem, o co chodzi.
No, to super.
Ja się zareklamuję, mam za, wy za wymianę
No, za reklamę właśnie ten.
Find the vault.
y, mam gifta do Doty dwójki, jakby ktoś chciał
They say Jack's drilling operations are causing those earthquakes. That,
No, a jeśli
zamienić.
or your mother got out of bed.
chcecie, no to Marcin sprzeda za stówę, ale ja tu po cenie promocyjnej tylko za pięć dych.
You'll need that funny little robot's help to reach Sanctuary, the last bastion of the resistance against Jack, and the only place you'll be truly safe.
Tak więc, no.
Get to Sanctuary.
Dota dwa za wymianę za jakąś grę.
No, to dokładnie. Jeżeli potrzebujecie doty, ale nie dostaliście w jakiś sposób gifta, albo nie, nie zaakceptowali waszej prośby, można się zgłosić do nas.
Proszę dać znać.
Ej, kutas zrobił dodge'a, no. Dodge, dodge. Aha, i kryt na ryj.
Też krytyk.
O, w mordę, ej, on jest większy. Nie, na długo.
Now get me out of here.
Hey, kiddo, Jack here, president of Hyperion. Let me, let me explain how things work here.
O, tu jest fajny tekst.
The Vault Hunters show up, Vault Hunter looks for the new vault,
<laughs>
Mhm.
Vault Hunter gets killed by me. You see, seeing the problem here? You're still alive.
Czemu strzykawek nie mogę wziąć?
So if you could just do me a favor and off yourself, that'd be great.
Yy, bo masz full życia, a tutaj nie mam czegoś takiego jak potiony.
Thanks, Pumpkin.
Gdzie są?
A.
<laughs> O, koleś mówi, że, że tam coś tam.
Ben!
X hold, tak?
Yy, że, że no, X-Hold, no dokładnie.
Chodzenie.
I just switched I see a tough-looking minion and an incredibly handsome robot, which means that whoever is behind this very cool.
No i tutaj jest ten boss, dawaj. Ale nie rozwalaj tych główienek jeszcze. Dopiero pod ten, no, aha, super. <laughs> Jaki kurdupel, nie no. <gasps> O, co ma na klacie? fifty cent, bitch. <laughs>
Knuck.
Knut, e, knut z rąk, e, knut. <laughs> Gwiezdny stolec, o, tak to się tłumaczy.
A. Chyba twój tata jak wypije.
Ale mój tata nie pije.
Mam drugą broń? Dobra.
Daj znać, jak go zabijesz.
Aha.
Czekaj, życie. A, życie potrzebuję. O, już nie żyje. Uważaj, ich jest więcej teraz.
O. Dostałem w mordę. Spierdolę grę.
Leć na dół.
<laughs> Jestem na dole. On już jest nasz, bitch.
Mhm, dostałem.
Strzelaj do niego, strzelaj. Żyjesz?
Tak. Proszę państwa, level drugi i sto dwa
To dobrze, że zginąłeś.
I apologize for saying
życia.
Ha, i ty, i ty jesteś tankiem, tak?
No, niby.
Great! Now we just gotta find someone to put it back into me.
Spełniam taką rolę w tej, w tej grze, ale nie wiadomo.
Much as I'm sure you'd like to jam your fist into my skull, optic surgery professionals.
Sęk w tym, że mam więcej życia, no.
No właśnie, tak.
Czekaj, bo znalazłem pistolet.
Can fix me up.
Um,
See.
No. To jest menu tego gracza, taki ekranik holograficzny. Tutaj.
co to jest? Właśnie coś zaaktywowałem. Aha. Ha.
Nie wiem. Jakiś typek tam wrzeszczy, że mu nie dajesz.
Dobra. Yy, tam sobie można... W ogóle w tej grze jest coś takiego jak rozdawanie tokenów. Te tokeny, które tak jakby ułatwiają grę. Jakby dodatkowe boosty, że szybciej ci się odnawia ten... Yy, odnawia tarcza, że masz większe szanse na zadanie magicznych obrażeń.
Side of this Hyperion.
Magicznych, no dokładnie.
Takie coś jak dodatkowe, nie wiem,
No, ale rozdaj sobie to? Nie, bo po co?
umiejętności albo coś takiego.
No, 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 życia. Tam jeden procent, potem daje siedemdziesiąt pięć procent chyba.
Aha.
Patrz, patrz, ja się pokażę i nie, i nie przejdzie. Ups, już nie przejdziemy.
<gasps>
Ach, ale dupa, no. Koniec gry, dobra, wychodzimy.
Well, it was nice knowing you. I hear getting eaten alive by bullymongs isn't such a
Ubisz tak, patrz.
Patrz, oko nie ma.
bad way to go.
O, fuck, chyba spadłem.
Let me get that for you.
Ciu, padłem na ziemię.
Patrz na mnie, patrz na mnie.
Executing phase shift.
Ale gdzie ty jesteś? Ciebie nie ma.
Uuu.
You're welcome.
Ciu, żeś się potknął jeszcze, <laughs> zęby dwa straciłeś.
Perks of being an artificial intelligence. I'm networked into almost everything on this planet.
Minus trzysta H P.
It's a long
Jest.
Ta, ta strzelba jest moja.
way to Sanctuary. Please take whatever you need for the journey ahead.
Otworzył. Otworzył, otworzył, otworzył.
Let me know when you're ready to go meet with Sir Hammerlock, Minion.
Masz strzelbę? Dostałeś?
Mm.
To dobrze, to dobrze.
Czekaj. Muszę wejść do ekwipunku.
Na tabnie. I wyjść z gry.
Explain it again, amigo.
O, mam jakiś token.
No właśnie to są te tokeny, o których przed chwilą wspominałem.
Aha, takie fajne menu. Trzeba jakoś kliknąć na to, żeby się coś odpaliło, nie?
Nie, co ty.
Ja sobie mogę coś wybrać.
Dobra. Mm.
Proszę Państwa, idziemy do następnego poziomu.
Idziemy? To nie jest poziom, raczej kontynuacja tego.
Yy.
Już nagrywałem w ogóle ponad trzy minuty, więc trzeba się zaraz pożegnać i zacząć nagrywać kolejny egzemplarz nagrywania.
This away, minion!
Dobra, tak więc chodź tutaj trochę bliżej.
Keep your wits about you, minion. This glacier's run by a bad
Dobra, lag jest, to, to znaczy, że to już koniec.
The jerk kept me as his torture plaything for a few months.
Dobra, to ja jestem Kadet i żegnam się z wami do następnego odcinka, a to jest Korn i nie wiem, co on robi.
We played games like Dodge the Blowtorch and Don't Get Dumped into the Pool of Acid. I was really good at
Papa.
No to see you later.
<laughs>
Attention.